No zdecydowanie spodziewam się lepszej gry Zenitu na pewno. Raz, że grają u siebie, dwa, że najprawdopodobniej wróci też Camejo, który no, jest dużym dodatkiem do tego zespołu, szczególnie w ofensywie. Grają u siebie, mają nóż na gardle i myślę, że rzucą wszystko na szalę, żeby odnieść zwycięstwo i doprowadzić do złotego setu.
Tak, na pewno hala jest duża, robi wrażenie, ale myślę, że nie to będzie najważniejsze, a nasza gra. Cieszymy się, że przyjechaliśmy tutaj z taką zaliczką i jutro możemy awansować do najlepszej czwórki w Europie, więc zrobimy wszystko, żeby tak też się stało.
Dokładnie, bardzo się cieszę przede wszystkim dlatego, że mogę tutaj być, mogę być z drużyną i mogę uczestniczyć w tak ważnym, prestiżowym spotkaniu.
Myślę, że dużo będzie zależało też od naszej gry. Jeżeli będziemy w stanie przetrzymać ten napór, który z pewnością będzie na samym początku, czyli ostra zagrywka. Jeżeli ten element na nas nie zrobi wrażenia i będziemy mogli utrzymać piłkę w grze, będziemy grali mądrze, to widzę dużą szansę, że rozstrzygniemy to na swoją korzyść przed złotym setem. Natomiast jak będzie, no to tak naprawdę chyba nikt nie wie, no bo byłoby to zbyt proste.
Myślę, że nie patrzymy na to w ten sposób, że to są dwa sety czy cały mecz. Wyjdziemy jak na każde inne spotkanie z myślą zaprezentowania naszej najlepszej siatkówki i wtedy będziemy skupiać się punkt na punkcie, set na secie i jeżeli zagramy dobrze, to to samo przyjdzie.
Tak, na pewno wszystko po trochu. Na pewno będą potrzebne głowy, żeby wejść dobrze ze strategią. Przede wszystkim w meczu musimy wytrzymać bardzo mocny serwis, którym dysponuje zespół Sankt Petersburga. Oczywiście gdzieś mamy przewagę wygranego spotkania, aczkolwiek no, na ten moment jeszcze nic nie jest przesądzone, więc tak jakby musimy wyjść jutro na boisko, żeby tak jakbyśmy zaczynali od zera, więc mocno skoncentrowani, wytrzymać napór zagrywki, a resztę myślę, że już jest w naszych rękach.
Myślę, że jedno i drugie. Przede wszystkim taktykę przygotowaną pod pierwszy mecz okazało się, że jest ona bardzo, bardzo dobra. Udało nam się zwyciężyć na własnym boisku. W międzyczasie zespół rosyjski zagrał mecz ligowy, w którym tak naprawdę niewiele zmienił. Poza tym, że zagrał właśnie jeden set Camejo, wcześniej wspominany.
Dużo zależy od tego, jak oni będą zagrywać i jak my będziemy sobie radzić z ich serwisem, bo jest to zdecydowanie ich najlepszy element. Potem oczywiście Grozer, Camejo w ataku, jest to ogromny potencjał. Natomiast nasza mądra gra i gra defensywna, taktyczna, która przyniosła skutki w pierwszym spotkaniu, jest mile widziana i jutro.
Myślę, że może być to zagrywka i przyjęcie. Oni na swojej hali na pewno będą bardzo groźni w tym elemencie, a naszym zadaniem będzie utrzymać to i grać cierpliwie. Mam nadzieję, że tak też zagramy i nie narobią nam dużo krzywdy swoim serwisem.
No nie ukrywajmy, że Petersburg jest przede wszystkim pięknym miastem. Co za tym idzie, ma całą bazę sportową. Co za tym idzie, mają za sponsora Gazprom, najpotężniejszą, można powiedzieć, firmę, która jest w Rosji i tak naprawdę obiekty sportowe są na najwyższym światowym poziomie. Zresztą hala jest bardzo ładna. Myślę, że nie wszyscy mogli zobaczyć to, co jest na zewnątrz, ale też robi wrażenie, dlatego jeżeli chodzi w Rosji o sport, to w niego się dużo, dużo inwestuje.